No cześć widzowie, dzisiaj jesteśmy na Brookhaven, ale jesteśmy jako milionerzy 24 godziny, więc kto chce być milionerem, ten klika łapeczkę w górę. Każda jedna łapeczka w górę to jest jeden pieniążek więcej. Proszę, kliknijcie. A każdy subik to może być luksusowy dom więcej, że ulepszenie domku. No na razie muszę go sobie stworzyć, więc jedziemy moim Lambo. Mam nawet milionerskie ubranko. Zrobimy sobie jakiś milionerski domek. O, ten mi się podoba. Ten mi się podoba. Otwieramy garaż. O, jeszcze mamy tutaj sobie basenik. O, mam nawet czapeczkę z napisem I'm rich. Jeszcze sobie wyciągnę kartę kredytową. O, mam tutaj laptopik, telefon, tablet. O, ja nie będę się kąpał w deszczu. No bez przesady. Akurat musiała być taka pogoda. Ale mamy tutaj też w domku inne fajne rzeczy. Mogę sobie przyrządzić coś do jedzenia. O, mam tutaj taki luksusowy okap. Dobra, jadę po widza. Bo dostałem tutaj powiadomienie, że widz dołączył. Więc będziemy mieszkać z widzem.
Jedziemy sobie na śródmieście. Sprawdzę, czy on jest jeszcze. Jest. Ej, no co to za kobieta? Jakaś tam. O. Dobra, pojedziemy sobie do Brookhaven Banku, żeby sobie wypłacić trochę hajsu. Ej no, zakluczę auto. A, jest pod moim domem. Dobra. Wypłacę sobie kasiorę i przyjadę do widza. Luksusową limuzynką. A. Nie da się pisać znowu. Szkoda, że akurat deszcz musiał się przytrafić. I teraz sobie przyrządzę coś do jedzonka. Mam tutaj też taką mikrofaleczkę. O, dam widzowi czekoladkę, jeżeli tutaj jest. I też zrobię sobie mrożoną pizzkę. O, hej widzu. Dam tomu. I też tomu dam.
O, tutaj siedzę sobie przy stoliczku. Też możemy sobie kominek rozpalić, żeby się ogrzać w tym deszczu. O, no i brakuje mi czegoś. Ale czego? Przecież jesteśmy milionerami i możemy robić coś sobie i możemy robić co chcemy, co nie? O, to znowu nie da się pisać. Dobra, wyłączam kominek i sobie pójdę do łazienki się umyć. O, w wanience. A, znowu nie da się pisać. Dobra, już idę. No, co to są za bejbusie? Okej, wezmę śpiwór. Czyżby to są moje widzki? I widzowie? A jeszcze sobie inicjał zrobię. A, nie da się pisać. A, ej no. Ej no, gdzie oni są? Tutaj, w tym domku. Te bejbusie. Sprawdzę, czy nie przy sejfie są.
No, w każdym razie spojrzę sobie też na kamerki. Okej, tutaj jest jedynie widz. Tutaj nikogo nie ma, tutaj też nikogo nie ma. O, tu jest widz. Okej, dobra. No to by było już na tyle. A my widzimy się w następnym odcinku. Pa!